Słuchasz podcastu Civitas on Air. Civitas on Air. Nauka w zasięgu ręki.
Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Civitas on Air. Ja nazywam się Piotr Rutkowski, mam przyjemność prowadzić dzisiaj dla Państwa ten podcast. Jestem doktorantem na jednej z uczelni publicznych oraz dydaktykiem, a moim gościem jest profesor Krzysztof Kasianiuk, politolog, socjolog, profesor Collegium Civitas, współtwórca Centrum Badawczego HIVE, który zajmuje się między innymi w różnych wariantach analizą systemową i w jednym z takich elementów są zajęcie się systemami środowiska człowieka i tutaj mamy technologię, co jest też powiązane z naszym dzisiejszym podcastem, oraz kierownik projektu ADVICE, który finansowany jest w ramach programu Partnerstw Strategicznych Erasmus+. Bardzo serdecznie Ciebie witam, Krzysztofie.
Dzień dobry, Piotrze, dzień dobry Państwu.
Tematem dzisiejszego podcastu będzie nauczanie online, doświadczenia i perspektywy i bardziej chciałbym, żebyśmy porozmawiali sobie właśnie o naszych doświadczeniach też jako dydaktycy, ale i o tym, jak to nauczanie online będzie może w przyszłości wyglądało. I tak naprawdę, żeby może jakoś rozpocząć troszeczkę tą rozmowę, to pamiętamy 2020 rok, prawda, gdzie nagle okazało się wielkim szokiem, że musimy przejść w 100% na nauczanie zdalne. I to tak naprawdę wprowadziło pewne zamieszanie w środowisku akademickim u nas w Polsce. I spotkałem się z takim głosem, on był w raporcie Marty Klimowicz, przywołany Marcel Gauchet, który twierdził, że to nauczanie online było czym i sama pandemia była wyzwalaczem defektów, jeżeli chodzi o kometencjecyfrowe nauczycieli akademickich, a także mówił, że to nie było w 100% nauczanie zdalne, ale awaryjne nauczanie online. Czy zgodziłbyś się z taką tezą?
Myślę, że tak, chociaż nie w pełni. To znaczy, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o samo nauczanie online, to na pewno było wydarzenie, czy cały proces, fenomen COVID-19 dużym, dużym zaskoczeniem i w związku z tym dużym źródłem niepewności dla nas wszystkich. Natomiast ja bym tego nie nazwał tylko i wyłącznie wyzwalaczem problemów czy defektów w zakresie nauczania online, ponieważ wielokrotnie po prostu na polskich uczelniach to nauczanie online było albo szczątkowe, albo nie istniało w ogóle. Tylko zwróciło nam to doświadczenie uwagę na nauczanie i istotę nauczania jako takiego na poziomie szkolnictwa wyższego przede wszystkim. Przynajmniej ja tak mogę wypowiadać się na temat właśnie tego poziomu szkolnictwa wyższego. Także i sama pandemia, i to, co wydarzyło się po pandemii, czy wydarza się podczas pandemii, wydaje mi się, pokazuje, jak bardzo musimy pomyśleć o tym, co to jest to szkolnictwo wyższe, do czego to jest potrzebne, komu i w jaki sposób ewentualnie dalej to kontynuować.
Bo nie wiem, czy pamiętasz, w momencie, nie wiem też, jakie ty miałeś doświadczenia, w momencie, w którym pojawiła się ta konieczność, to można było się spotkać też z pewnym zamknięciem, takim, że ten może wyzwalacz defektu właśnie ta nazwa była o tyle, tak to nazwano, ponieważ miało to do czynienia z pewnym zamknięciem środowiska, pokazania pewnego zamknięcia środowiska akademickiego. I może chciałem ciebie zapytać tak jeszcze, jakie ty miałeś wrażenia, jakie wtedy odebrałeś wrażenia ze środowiska akademickiego w rozmowach? Pamiętasz swoją pierwszą reakcję na to, co się wydarzało?
Po pierwsze szok, niedowierzanie, po drugie miałem duże poczucie strachu. To wyjątkowo mocno mnie dotknęło, jeżeli chodzi o stronę emocjonalną. Odczułem, że zamknięcie w domu jest dla mnie pewną szansą na przetrwanie czasu niepewności, daleko idącej niepewności. Moje doświadczenia wstępne wymagały przede wszystkim zastanowienia się nad tym, czy ja podołam temu, co wydaje się, że jest szczególnie istotne, to znaczy kontynuowanie nauki i kontynuowanie wykładów, prowadzenia zajęć. Wtedy jeszcze nie byłem przekonany o tym, że jestem w stanie to zrobić i cieszę się, że kolegium wyszło naprzeciw właściwie wielu oczekiwaniom i moim, i moich kolegów i koleżanek. Tak też odczuwaliśmy i z tego też między innymi wyniknął pomysł na projekt, o którym wspomniałeś. Niemniej na pewno było to duże doświadczenie, istotne doświadczenie i reakcje moje spotkały się z reakcjami kolegów i koleżanek. To znaczy, co dalej? Co dalej powinniśmy zrobić? I byliśmy zbyt niekompetentni, trochę lepiej, bardziej kompetentni jesteśmy obecnie, ale zbyt niekompetentni, żeby stwierdzić, że coś definitywnie powinno być inaczej. Tak? Znaczy, nie mieliśmy istotnego czy daleko idącego doświadczenia z prowadzeniem zajęć w środowisku online. Część z nas miało doświadczenie z różnego rodzaju narzędziami, a to Moodle, a to Canva, a to Teams, a to inne sposoby komunikacji zdalnej, ale w większości przypadków, przynajmniej takie jest moje doświadczenie, to wynika z moich rozmów z kolegami i koleżankami ze środowiska akademickiego, nasze wykorzystanie tych narzędzi było bardzo doraźne, bardzo wielokrotnie przypadkowe i niekoniecznie skuteczne. Mimo wszystko, mimo tego, że mieliśmy za zadanie przeprowadzić pewien proces, to wcale to nie był proces ze stuprocentową pewnością mogący być określony jako skuteczny.
To też z mojej strony mogę powiedzieć, zdecydowanie strach było też tym, co na pewno towarzyszyło wielu nauczycielom akademickim. Co dalej? Natomiast ja bym zauważył, że były takie dwie formuły przystosowania się, adaptacji troszeczkę do tej sytuacji. Czyli z jednej strony była negacja, Czyli ja nie umiem, nie będę i to też jest, można powiedzieć, pewna tragedia tego, co się wydarzyło, ponieważ chociażby z raportu Komisji Europejskiej tak wynikało, że na samym początku forma prowadzenia zajęć to było przesyłanie materiałów, a nawet z moich doświadczeń takich, powiedzmy, środowiska, w którym funkcjonowałem, tak, czyli w uczelni publicznej, było taka postawa: nie będę tego robił, nie umiem tego robić, macie książkę, czytajcie. I to też jest jakaś tragedia z perspektywy studentów, bo to jest troszeczkę też z jednej strony odczłowieczenie, ale w ogóle sama formuła online też jest troszeczkę odczłowieczaniem na takiej zasadzie, już powiem, o co mi chodzi. I to był też pewien problem, z którym napotkałem się ja jakoś, gdy musiałem już prowadzić zajęcia, bo raz, przedefiniowanie zajęć, czyli jak ten strach przerodził się w jakieś myślenie racjonalne, czyli jak teraz włączyć tych studentów, żeby oni się odzywali, a z drugiej strony zetknięcie się z tymi kafelkami, które widzimy, tak? I właśnie o tym mówię, z tym, że to jest odczłowieczenie. Nie widzimy drugiego człowieka. Widzimy często kafelki, a nie wiem, też chciałbym ciebie zapytać może o takie twoje pierwsze doświadczenia, bo wielokrotnie spotkałem się z pewnym rozczarowaniem.
Studentów, czy wykładowców, czy prowadzących zajęcia?
Ja jako prowadzący spotkałem się z rozczarowaniem, bo studenci wyraźnie nie robili, jakby nie przykładali się do tych zajęć, mimo iż próbowałem ich aktywizować na różne sposoby, to na przykład widać było, że nawet jeżeli były kamery odpalone, albo przypadkiem włączyli kamery, to byli na zakupach, albo spacerowali po, jak można było tak spacerować, spacerowali, albo grali.
Aha.
Widać było, że na telefonie było włączone zajęcia, a obok grali. Tak? I no.
To rozczarowanie ja też miałem, wielokrotnie odczuwałem, zwłaszcza kiedy studenci odmawiali włączenia kamery, na przykład informując o tym, że nie działa kamera, albo że nie działa głos, albo że coś innego technicznego jest przeszkodą, by włączyć się i pokazać. Natomiast wydaje mi się, że to jakby nawiązuje do problemu, który na samym początku poruszałeś, to znaczy do problemu odczłowieczania i tego, po co nam w ogóle jest szkolnictwo wyższe i po co ludzie przychodzą na studia wyższe. No bo jedną z postaw, nie tak znowu rzadką, jest po prostu chcę mieć dyplom uczelni wyższej. To mi ma zapewnić jakąś przewagę nad tym, co teoretycznie nazywa się rynkiem. Natomiast druga postawa, która mi osobiście jest bliższa i w tą stronę próbowałem od samego początku prowadzić swoje działania, które miałyby rozwijać te kompetencje w zakresie wykorzystania technologii cyfrowych do kształcenia, to jest postawa dialogiczna, tak? To znaczy taka, w której technologie cyfrowe służą do powiększenia przestrzeni albo zredefiniowania przestrzeni, w której następuje dialog między prowadzącym a studentem. No ale to z drugiej strony właśnie wymaga pewnej postawy ze strony studentów, tak? To znaczy wymaga od nich, że takiego przyjęcia aksjomatu, że oto jestem po to na studiach, żeby się czegoś dowiedzieć. Najlepiej czegoś przydatnego nie tylko z punktu widzenia zawodowego.
Ale powiem też z drugiej strony, że ten dialog czasami, przynajmniej z moich doświadczeń, tak z tego jak obserwowałem innych prowadzących, to ten dialog, oczywiście mówię o tej perspektywie uczelni, tak, w której byłem, dialog ze studentami, on zniknął już na tym poziomie prowadzenia zajęć, bo na przykład jeżeli było konwersatorium, to ono bardzo często z powodów trudności, takich trudów zaplanowania konwersatorium albo nawet w jakichś form warsztatowych, bo też powiedzmy, że próbowałem w jakiejś formie, ja osobiście, bo udawało się to różnie, natomiast ta forma konwersatoryjna przeszła na formę wykładową, bo tak było łatwiej, prawda?
Tak, tak, często tak było. Mhm.
Więc ten dialog nie tylko zanikał po stronie studenta, ale także zanikał po stronie prowadzącego. I to jest troszeczkę smutne, bo przepraszam, że tak przejdę, ale to też powoduje, że mamy pewną grupę studentów, którzy zostali naznaczeni tym.
Co masz na myśli? Naznaczenie? W jaki sposób?
Naznaczeni tym nauczeniem online, w takim sensie, że oni nie mieli kontaktów, oni byli oderwani od tego świata społecznego i na przykład pytanie, czy tacy studenci nauczani online, w taki sposób, oczywiście też mówimy o pewnym początku, tak, to czy oni będą mieli kompetencje społeczne między innymi, żeby później, czy będą na takim samym poziomie jak ci, którzy powiedzmy mieli kontakt z rówieśnikami.
Aha. A ja myślę, że to poruszyłeś bardzo szerokie zagadnienie, które dotyka zdecydowanie większej liczby wymiarów życia społecznego, nie tylko poziomu szkolnictwa wyższego czy kształcenia na poziomie szkolnictwa wyższego. Wydaje mi się, że tutaj całym problemem, przed którym powinniśmy stanąć i zacząć na ten temat się zastanawiać, to jest to, na ile w ogóle technologia jest nam niezbędna i potrzebna w życiu codziennym. To znaczy, gdzie jest granica, którą powinniśmy postawić tej samej technologii. Na przykład, kiedy mógłbym traktować swój telefon jako źródło użytecznych funkcji po to, żeby coś osiągnąć. Dlatego o tym mówię, ponieważ ty to poruszyłeś problem tego, że studenci zostali naznaczeni. No ale wielokrotnie, zdecydowanie wcześniej, sami studenci, tak samo zresztą jak wykładowcy, no, codziennie rano budzili się z telefonem i kładli się z telefonem w łóżku, prawda? Więc często ta technologia ich wciągała, niezależnie od tego, o jakiej przestrzeni mówimy, czy to jest szkolnictwo, czy szkoła, czy to szkolnictwo wyższe, czy może nawet praca. Więc to naznaczenie to jest głębszy proces cywilizacyjny nawet bym powiedział, niż tylko i wyłącznie to, co moglibyśmy przyporządkować do szkolnictwa wyższego. To po prostu tak jest. I studenci, którzy mają pewną biegłość w technologii, mogą się oczywiście w różny sposób z tą technologią obywać i wykorzystywać. No, jeżeli ktoś świadomie się wycofuje z interakcji podczas zajęć, to ja bym nie traktował tego jako tylko i wyłącznie przyczyna, znaczy nie szukałbym przyczyny tylko i wyłącznie po stronie prowadzącego albo sytuacji, w której się znajdujemy, tylko pewnej długoterminowej postawy osoby względem świata i sposobu nabywania wiedzy.
Oczywiście masz pełną słuszność. Bardziej chodziło mi o to właśnie o to nauczanie online, a nabywanie jakichś kompetencji społecznych, które później z tego wychodzą i czy faktycznie te kompetencje społeczne i ze względu na pewne zerwanie więzi, oczywiście też mówiłem o pewnej sytuacji takiej od początku do końca, w takiej perspektywie troszeczkę szerszej, bo jeżeli spojrzymy dzisiaj na to, jak możemy zastosować pewne narzędzia i co o nich wiemy, no to oczywiście tutaj jest więcej możliwości interakcji. Natomiast to też jest ten proces, o którym mówimy, też bardzo ciekawie spotkałem się, jeszcze raz przywołam raport Marty Klimowicz. To są badania jakościowe, w których autorka pokazała parę faz, przez które przechodzili nauczyciele akademiccy. I teraz pytanie, czy na przykład się z tym zgodzisz. Pierwszą fazą jest chaos, tak, w którym nic nie... I to już padło.
Zgoda. Tak, to już to, tak, to tak.
To już padło w tej rozmowie. Później wsparcie. Wsparcie, czyli że wszyscy nauczyciele, akademicy ze sobą rozmawiali, próbowali sobie nawzajem mniej lub bardziej pomagać, bo to jest wsparcie lub brak wsparcia. Tak? Trzecie to jest nowa normalność, czyli powoli zaczynanie jakby uznawać, że to jest coś, co jest normalne. I tu wchodzimy właśnie powoli już w tej fazie wchodzimy w temat, że to nauczanie online staje się czymś dzisiejszym, tak? Czymś normalnym. Dalej przeciążenie. Przeciążenie w rozumieniu takim, bo w wielu tak naprawdę raportach było wskazywane, że przygotowywanie się przez nauczyciela akademickiego do zajęć online jest o wiele trudniejsze i o wiele bardziej pracochłonne niż do zajęć tradycyjnych, ze względu między innymi na wymyślanie form aktywizacji zupełnie jakościowo innych niż w tradycyjnym nauczaniu, gdzie widzimy. Tak?
Tak.
I ostatnim jest pogodzenie się. To jest bardzo ciekawe. Pogodzenie się z sytuacją. Czy mamy do czynienia z pogodzeniem się, czy jednak z takim kreatywnym, próbą kreatywnego wykorzystania tych narzędzi? Trudne pytanie, ale...
Tak, dość złożone pytanie. Kilka wątków, jeżeli mogę, tutaj chciałbym podnieść. Pierwsza sprawa to długoterminowość czy długość przygotowania kursu.
Wydaje mi się, że tutaj jest bardzo dużo na rzeczy, to znaczy o ile wydawało się, że przed pandemią, kiedy już wiedziałem o tym, że mam do przygotowania jakiś kurs, mogłem na to spędzić powiedzmy miesiąc, dwa intensywnej pracy i to by wystarczało. O tyle teraz, na przykład właśnie w ramach naszego projektu, który zrealizowaliśmy, okazało się, jeden z gości z Open University nam uświadomił, że w ich przypadku, czyli w przypadku uczelni, która bazuje tylko i wyłącznie na nauczaniu zdalnym z wykorzystaniem technologii cyfrowej, przygotowanie jednego kursu trwa około 2 lat. Od początku do końca. I nie bierze w tym udziału jedna osoba, tylko i bierze w tym udział cały sztab osób. Więc to jakby pokazuje skalę zróżnicowania. Przy założeniu oczywiście, że wszyscy są równie kompetentni, prawda? To znaczy, że każdej osobie jest potrzebny taki sam poziom wsparcia w sytuacji, kiedy ma przygotować jakiś nowy kurs. Więc są wyspecjalizowane osoby, które się tym zajmują. Ale to jest jakby tylko jeden z wątków, które ty podniosłeś i dlatego pozwoliłem sobie na to, żeby o tym opowiedzieć, ale chciałem się odnieść do dwóch ostatnich fraz, które powiedziałeś. To znaczy, i zacznę od końca, czyli pogodzenie się z nową sytuacją. Bo tam było przeciążenie i pogodzenie się z nową sytuacją. Ja się z tym nie pogodziłem. To znaczy, wydaje mi się, że jeszcze nie nastąpiło w mojej głowie przyjęcie do wiadomości, że istnieje możliwość od początku do końca przeprowadzenia zajęć za pomocą technologii cyfrowej. I szczerze powiedziawszy, mam poczucie, że nie chcę się pogodzić z czymś takim. To znaczy, mam wiele powodów, by sądzić, że spotkania takie, jak my mamy teraz, mimo że wykorzystujące mikrofony, to są spotkania o wiele bardziej efektywne i przyjemne niż te spotkania, które są online. Chociażby ze względu na fakt, ja zawsze się śmieję, kiedy rozmawiamy na ten temat ze swoimi kolegami i koleżankami, że ja mogę na ciebie nachuchać, prawda? Co więcej, to w przypadku naszej rozmowy akurat teraz nie będzie obarczone ryzykiem, w tym sensie, że nie jesteśmy w stanie pandemii teoretycznie, prawda? Znaczy nie wiem, na ile to jest możliwe do określenia w tym momencie, czy mamy COVID, czy nie mamy COVID-u. Natomiast tylko o to, że uważam, że nauczanie zblendowane, brzydko mówiąc, albo takie, które wykorzystuje zarówno technologię cyfrową, jak i spotkania osobiste w jednym miejscu, w jednej przestrzeni z grupą osób, są z punktu widzenia przynajmniej tych zajęć, które ja prowadzę, czyli na poziomie szkolnictwa wyższego i w obszarze nauk społecznych, są o wiele bardziej właśnie efektywne i przyjemne.
Przyznam szczerze, że też podzielam twój pogląd. Uważam, że zdecydowanie nauczanie online nie zdoła wyprzeć tych efektów, przynajmniej, które jesteśmy osiągnąć w bezpośrednim kontakcie ze studentem, a szczególnie, że forma warsztatowa jest w ogóle wykluczona, czyli nauczanie pewnych kompetencji i umiejętności, które są potrzebne i które są w tych, powiedzmy, efektach nauczania, no nie jesteśmy w stanie tego nauczyć w formie online.
Nie jesteśmy.
Krzysztofie, chciałbym teraz w takim razie Ciebie poprosić o takie krótkie może przedstawienie jako kierownik projektu to, jakie problemy między innymi zauważyliście jako zespół badawczy, jako zespół w tym projekcie ADVICE oraz jakie mieliście rekomendacje i ogólne rezultaty i rekomendacje, które wyniknęły z tych waszych badań, które przeprowadziliście wśród nauczycieli akademickich.
To może krótko na temat celów projektu. Projekt zakładał dwa rodzaje rezultatów. Jednym z rezultatów miała być platforma, która pozwala na łączenie wiedzy na temat braków czy luk kompetencyjnych wśród pracowników szkolnictwa wyższego z materiałami i różnymi zasobami dostępnymi online. I to udało się tylko w części, ponieważ zdziwiliśmy się, ale okazało się, że wcale dlatego dla naszych kolegów i koleżanek tych materiałów tak dużo nie ma. To znaczy, że właściwie nie ma skąd brać usystematyzowanej wiedzy na temat sposobów prowadzenia zajęć na poziomie szkolnictwa wyższego dla pracowników szkolnictwa wyższego. To jest pierwszy wniosek, który wydaje mi się, że ma daleko idące konsekwencje. Oczywiście tutaj braliśmy pod uwagę pewien schemat kompetencji, który został powiązany z tym, co Unia Europejska też na ten temat ma do powiedzenia. Taki schemat DigCompEdu. Natomiast drugim elementem czy rezultatem projektu było spróbowanie zrozumienia sytuacji, w której się znajdujemy i przedstawienie rekomendacji do dalszych działań. Więc pierwszy wniosek, który można by było wyciągnąć właśnie w ramach tego działania, to jest to, że sytuacja jest bardzo wielowymiarowa, bardzo złożona, niejednoznaczna, obarczona daleko idącym ryzykiem. No i oczywiście to jest w to mi graj, w to nam graj w naszym centrum badawczym, bo jest o czym wtedy mówić. Natomiast druga sprawa to jest to, co moglibyśmy w tej sytuacji zrobić. To znaczy, w jakiego rodzaju działania należałoby podjąć. I trochę skracając i próbując pokazać najważniejsze wnioski. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że szkolnictwo wyższe i sytuacja nauczycieli w ramach szkolnictwa wyższego to nie jest sytuacja odosobniona, to znaczy, że mówimy o pewnym ekosystemie. To jest sytuacja bardzo złożonych interakcji między różnymi czynnikami.
I w związku z tym my wyróżniliśmy trzy poziomy, czy trzy wymiary tejże sytuacji. Pierwsze to jest to, co sami nauczyciele szkolnictwa wyższego wiedzą, jakie mają luki kompetencyjne i czego by chcieli. Drugie to jest to, na jakiego rodzaju wsparcie mogą liczyć ze strony swoich instytucji, w których pracują. Mam tutaj na myśli właśnie szkolnictwo wyższe, na przykład Collegium Civitas, czy jakikolwiek uniwersytet. No a trzecia strona tej całej sytuacji, wydaje mi się, że chyba kluczowa, poprawię się, kluczowa w tym wszystkim, to są sami studenci. I to, w jaki sposób studenci mogą sami motywować czy pracowników szkolnictwa wyższego, czy całe instytucje do tego, by ten proces edukacyjny, doświadczenie edukacyjne, jakby to moja koleżanka powiedziała, pozdrawiam Cię, Ewo, mógłby przebiegać. I wydaje mi się, że te interakcje pomiędzy różnymi wymiarami, różnymi czynnikami, różnymi osobami w całym układzie społecznym szkolnictwa wyższego po prostu muszą następować równolegle i być synchronizowane. To tak pokrótce, jeżeli chodzi o same wyniki. Zachęcam do przeczytania raportu.
Oczywiście zachęcamy do przeczytania jak najbardziej raportu. Można się zapoznać na stronie, wpisując między innymi w Google ADVICE Hub. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo Państwu podziękować za uwagę i oczywiście podziękować mojemu wspaniałemu gościowi za tak inspirującą i wspaniałą rozmowę pełną uśmiechu i pytań, które się pojawiały w trakcie naszych dyskusji. Dziękuję, Krzysztofie.
Dziękuję, Piotrze, i dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że się spotkamy.
Dziękujemy za uwagę i jednocześnie zachęcamy do subskrybowania naszego podcastu Civitas on Air, który jest dostępny w popularnych serwisach streamingowych. Collegium Civitas znajduje się także na Facebooku, Instagramie i portalu LinkedIn. Zachęcamy do śledzenia naszych profili.